Hejo, z tej strony Pestka, a to znowu Mad Max. Let's go. Sorry za szczekanie piesów w tle. Okno jest zamknięte, ale dalej troszkę to słychać. Czy zamknięte? Rozszczelnione. Co nam zostało?
Dead Baron's Pass. Their jaw? Only to recon.
Co nam zostało? Eee, zostało nam w tym terytorium ogarnąć to, ogarnąć to. Eee, I poza tym tutaj będziemy mieć wszystko, zostanie to. Więc najpierw polecę zrobić wyścig, a na koniec ogarnę e, tamten posterunek.
What fabulous loot does the wasteland hold for us now?
O, o, o. Coś tam się naprawdę te pieseły bulwersują. O, gdzie jadę? Stój. No jeszcze trochę będę musiał e, podtankować się. Mam prawie pełną e, beczkę z tyłu. Więc jak będę już miał mało paliwa, to ją zużyję. I później będę musiał znaleźć drugą beczkę. Jakbym mógł celować w kierowcę.
His rubber is naked.
A, ja nie to miałem wybrane. Dobra. To było dosyć szybkie i proste. Zawiozę to.
Got it. Got it, got it. You shoot the flare.
I dopiero
We
They won't see me
ogarnę
come for the rest.
coming in this.
wyścigi, bo,
Not right away.
bo to jest dość przydatne do zbierania. Nie, te psy naprawdę głośno słychać.
Dobra. Zamknąłem całkowicie teraz okno, nie jest w ogóle rozszczenione, więc za jakieś pięć minut zacznę się tutaj gotować. Ale trudno. W sumie przy okazji, jak tutaj już jestem i mnie stać, to mógłbym poulepszać sobie trochę samochód i Maxa. Mam sporo złomu. Właśnie, myśmy jeszcze tutaj rzeczy nie czytali. Eee, to po wyścigu. Harpun. Eee, przeładowanie harpuna. Poproszę. Spokojnie mogę na to wydać. Ornamentów nie potrzebuję. A, to jest, to są do, do, do tego. Okej, ja nie wiedziałem. E, to ja to chcę naprzód. Ja nie wiedziałem, że to daje faktyczne dodatki jakieś do samochodu. Ja to muszę sprawdzić. E, co to daje? Wzmocnienie taranowania. E, atak. Prędkość maksymalna. Dobra, ta taranowanie brzmi fajnie. Nie wiem, czemu jest na, w ten sposób, ale okej. Dobra. Nie wiedziałem, że to dodaje rzeczy. E, wzory, kolory i tak dalej mnie nie interera jak na razie. Tego nie mogę zrobić. Palniki boczne. Tego też nie mogę. Grzmot też nie mogę. Tutaj ulepszyłem. Eee, przeładowanie w snajperce to nie jest problem. Tutaj mam wszystko, czego bym chciał. Eee, A to tylko tylna część. Okej. Mm. Felgi nie posiadam. Dopalacz nie mam jak ulepszyć. Zawieszenie też nie. Opony też nie. Wydech też nie. Silnik mogę ulepszyć. I to zrobię. Mogę jeszcze go ulepszyć. I już nie więcej. Dobra. Opancerzenia dalej nie mogę zmienić. Taran. O, w posiadanej, ale nie jest zaznaczony. Teraz jest zaznaczony. Dobra. Okej. Okay. U Maxa. Na pięści coś lepszego. Eee, więcej amunicji, czemu nie? Eee, na głowę. Mogę mieć malowanie, którego i tak nie będę nosił. Eee, strzelbę mogę ulepszyć już do trzy rurki. Czy trójrurki. Ale ja tego nie, nie używam tego. Eee, I umiejętności specjalne też ich nie używam. Dobra. Tutaj poczytam później. Jedziemy dalej. Jeszcze raz, wyścigi. No faktycznie ma troszkę lepsze przyspieszenie.
Looky, a buried car! I hold sacred artifacts!
To sobie popatrzę później. Boję się trochę tego pola minowego.
Pedal to the metal!
Już to auto powoli zaczynać coraz lepiej. Zaczynać wyglądać coraz lepiej. Oj! Czemu mnie tak obróciło?
Oh, torment!
Nie wiem, za co łapię.
Away from the barbs!
A, wiem za co. Naprawdę? No. Kurde, przewalił mi. No i co teraz? Po co ci to było? Czy ja to auto już mam? Chyba je mam. Dobra. Kiedy indziej sobie je zbiorę. Jeszcze będzie czas na takie rzeczy. Nie teraz. Teraz wyścig. I błagam, niech to nie będą beczki. Rozwalanie beczek to, to, są, to są słabe wyścigi. Hello there.
You! Your fame echoes amid the rumble of iron beasts and the screeching and howls of the speed freaks.
Przetrwaj ataki tych, którzy pragną odebrać prawdziwym zwycięstwu przeznaczenie i chwałę.
Come, let's race.
Dotrzyj do twierdzy, nim wybuchnie bomba przyczepiona do twojego podwozia. Ktoś mnie będzie atakował. O nie. A ja się mam chronić. No tego na pewno nie biorę, bo tutaj będę wybuchał, jak mnie tylko uderzą. Tym mogę pojechać.
Bob sealed tight.
Come on, hold on.
Nie przyczepię się tak do niego. Dobra. Zderzcie się sami ze sobą, właśnie. E, nie tutaj. Straciłem amunicję. Mam nadzieję, że mi ją oddadzą.
Jest ich blisko mnie dwóch. Ten jest bardziej niebezpieczny. Kurde, nie mogę jeszcze. Właśnie dlatego jest bardziej niebezpieczny. Kurde, ten samochód się przykleja do tych pozostałych. Jedź, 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 wciskam ci gazu, jedź. Nie, nie zdążę. Znaczy, dojechać zdążę. Ale nie... Nie wygrać. Kurde. No zniszczył mi to auto. Nie to chciałem zrobić. pięć, cztery, trzy, dwa. Jakimś cudem. I oni mnie dalej atakują?
Come last is rubber
Nie, na szczęście nie. Dobra. Ten wyścig jest jeszcze gorszy niż te beczki. Bo muszę się bronić sam i tracę na tym amunicję. Dobra, to teraz to. Bo nie, nie mam zamiaru tego powtarzać, to było okropne. O, to był przeciwnik. I teraz tak, którą, z, którą to to jest ten... Ee, ta twierdza cała. Chyba to tam w oddali. Słyszałem, żeby trąbili, więc chyba mnie aktualnie nie atakują. Okej, są snajperzy, przynajmniej jeden.
Nie widzę więcej snajperów oprócz jednego. Proszę, naprawdę. Okej, odczepił się. Jak blisko mogę podjechać, zanim będą do mnie strzelać? Okej. Oż ty, tego nie widziałem. Teraz ten.
It's a lead slinger!
Okej, przeładuj szybko.
There, there!
Teraz wy. Okej. Czy mogę? Mogę.
No, no, no! Buzzard hunters moving closer!
Czy jest coś jeszcze, co stąd mógłbym zastrzelić? Jesteś ty. Dobra, tu jest jedno wejście. Z niego sobie skorzystam.
Lie low here.
Yes, gladly. It is my sacred place.
dwunastu wojowników, sześć złomu, trzy insygnie, jeden zestaw z czymś. Tutaj jeszcze raz przejdę i zobaczę, co tam jest. A to z dwóch stron takie wejście zrobili. Dobra. Hello.
Oh, take our time.
Ała. Ała. Hej, kilka razy mnie uderzyli. A może na razie nie będę się jeszcze leczył. Lucik. Tam dobrze byłoby się dostać. Teraz gdzie chcę iść najpierw? Tam czy tam? Czy w tą stronę jest coś ciekawego? Jest złom. Jest przejście wyżej. Jest insygnia. Czemu tutaj jest tyle paliwa? Część projektu. Jest woda. Gdybym potrzebował. Czy ja tego nie zniszczyłem? Tu jest złom. Jakoś musi dać się zejść na dół. Bo widziałem tam gdzieś niżej a, złom i insygnię i nie wiem, którędy tam się dostać. Stąd przyszedłem, więc tędy teraz wyjdę. I zobaczę tam te drugie drzwi. To złom widziałem tu. No.
Okej, czyli jeszcze dwa złomy, jedna insygnia, co nie? Tak. I dalej sześciu przeciwników. Insygnię widzę. Ale chyba nie będzie sposobu na zniszczenie jej inaczej niż strzelbą, więc... A, trudno. Chodźcie, chodźcie. Też sześciu? Aj.
What do you want?
Take him out!
Okej. Czyli gdzieś jeszcze jest podwójny złom. Okej. Dwa złomy. Tutaj niczego nie widzę. A, tu było wejście. Okej. Da się na pewno wejść jakoś tam na górę. Mogę zjeść, bo trochę mi się oberwało. I na górze jest ostatni złom. Okej. Jest paliwo. W razie bym potrzebował. Nice.
Myślałem, że mi to zada obrażenia, ale na szczęście nie. Eee, którędy ja tutaj wszedłem? Tędy. Z drugiej strony. Hello, samochód. Dobrze. Eee, czy jest jeszcze coś, co, co mógłbym zrobić, zanim zrobię cokolwiek innego? Mogę podjechać po tą wodę. Tu, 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 tu. O nie.
Hunker down! Shooter!
Nie ma takiego bicia. Okej. No, jeszcze dwóch.
War party approaching!
Keep the car safe.
Odjechali, odjechali. Dobra. To czego szukam? Brawo. Wow. To, to jest problem.
You don't look like no war boy. What outfit you from?
Eee.
Shit, you one of Scrotus's henchmen?
Dobra, nie muszę ich zabijać.
Who you with?
Po prostu wyzbieram złom. Chyba taki pierwszy, poważniejszy glitch, jaki tutaj w tej grze był. I zastanawiam się, co go spowodowało.
I widzę konwój. Okej. Idę do samochodu naokoło, żebym też tam nie wpadł. Dziwne. Dobra. To by było na razie na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego. Nara.